Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy się widzimy. Jednym z najbardziej znanych i budzących najwięcej kontrowersji samolotów w polskim lotnictwie wojskowym pozostaje doskonale znany większości widzów samolot FA-50, którego wariant PL jest obecnie opracowywany przez koreański koncern Korea Aerospace Industries. Nie da się ukryć, że Koreańczycy są ostatnio bardzo zajęci, bo oprócz realizacji polskiego zamówienia muszą zajmować się także wdrażaniem do produkcji i prowadzeniem testów samolotów KF-21 Boramae, które zdaniem Koreańczyków mają docelowo stać się maszynami wielozadaniowymi piątej generacji. Dzisiaj jednak będziemy zajmować się głównie dziejami samolotów FA-50, które zaczynają się w drugiej połowie lat 80., gdy koreańskie siły powietrzne podjęły decyzję najpierw o zakupie samolotów wielozadaniowych F-16, a później o rozpoczęciu daleko idącej współpracy z amerykańskim koncernem Lockheed Martin, którego celem było stworzenie samolotów szkolno-treningowych potrzebnych w procesie przeszkalania pilotów, którzy mieli w niedalekiej przyszłości zasiąść za sterami samolotów F-16. W tym czasie w Korei zaczęto realizację dwóch oddzielnych programów budowy samolotu szkolno-treningowego. Pierwszy z nich nosił oznaczenie KTX-1 i miał za zadanie doprowadzić do powstania samolotu wykorzystywanego w ramach szkolenia podstawowego. Miała to być maszyna z napędem tłokowym, natomiast drugi element programu realizowanego obecnie przez firmę Korea Aerospace Industries, a wówczas m.in. przez Samsunga, przewidywał powstanie samolotu rozwijającego najpierw prędkości poddźwiękowe. Wkrótce jednak koreańskie lotnictwo wojskowe zaczęło zmieniać swoje zdanie na temat nowego samolotu szkolnego i pojawiły się oczekiwania, zgodnie z którymi nowa maszyna miała być zdolna do przekroczenia bariery dźwięku. Było to spore wyzwanie, ponieważ wcześniej Koreańczycy produkowali samoloty, które nie posiadały podobnych możliwości. Realizacja programu budowy nowych samolotów wojskowych spadła, jak już wspomniałem, na firmę Samsung, której wydział lotniczy noszący nazwę Samsung Aerospace Industries prowadził działania w celu zbudowania samolotów zamówionych w ramach programu KTX-2. Sytuacja była całkiem niezła, ponieważ zakłady odpowiadały także za produkcję licencyjną samolotów wielozadaniowych F-16CD, a także przeznaczonych dla amerykańskich maszyn silników Pratt & Whitney F-100. Prace nad nowymi samolotami przebiegały bardzo powoli, ale Amerykanie bardzo szybko zwietrzyli dobry zarobek i już na początku lat 90. XX wieku zaczęli zgłaszać zainteresowanie wejściem w koreański program budowy samolotu szkolno-treningowego. Tymczasem w 1992 roku Koreańczycy rozpoczęli prace projektowe, które zakończyły się w 1995 roku. Nowy samolot pod wieloma względami przypominał budowanego wcześniej w Korei F-16, natomiast maszyna nosząca początkowo oznaczenie KTX-2 była znacznie mniejsza od bojowego F-16, od którego odróżniał ją także brak wlotu powietrza pod kadłubem samolotu. Zamiast tego KTX-2 miał dwa niewielkie wloty powietrza po obu stronach kadłuba maszyny pod napływami skrzydeł. Wiele wskazywało na to, że program nie zostanie doprowadzony do końca ze względu na wzrost kosztów, które w 1995 roku zaczęły przekraczać możliwości finansowe Koreańczyków. W związku z poważnymi problemami finansowymi konieczne okazało się tymczasowe zakończenie prac nad projektem, który oficjalnie zawieszono. W 1997 roku w nieco zmieniającej się sytuacji politycznej na Półwyspie Koreańskim w finansowanie projektu budowy samolotu wmieszał się rząd Korei Południowej, który zadeklarował, że pokryje 70% kosztów programu. Pozostałe koszty doprowadzenia projektu do stanu lotnego i rozpoczęcia produkcji seryjnej miały być podzielone pomiędzy Samsunga i koncern Lockheed Martin, który od kilku lat był szczęśliwym posiadaczem praw do samolotów F-16, które odkupił od podupadającego General Dynamics. Porozumienie zawarte w 1997 roku oznaczało konieczność rozdzielenia prac pomiędzy poszczególnymi podmiotami. Samsung wziął na siebie produkcję i konstrukcję kadłuba oraz usterzenia, natomiast pozostałe elementy miały zostać przygotowane przez Lockheed Martina. Amerykanie przekazali Koreańczykom znaczną część zaplecza technologicznego potrzebnego do stworzenia nowego samolotu. Decyzja w tej sprawie została zatwierdzona przez amerykański Kongres na początku listopada 1997 roku. Generalny koszt doprowadzenia samolotu do końca został wstępnie oszacowany na ponad miliard dolarów amerykańskich. W ramach programu rozwojowego planowano budowę 4 prototypów przeznaczonych do prób w locie oraz 2 samolotów przeznaczonych do testów naziemnych, m.in. testów zmęczeniowych. Lockheed Martin zrealizował ponad połowę prac, ale później do pracy nad samolotami KTX-2 zaczęto włączać także inne podmioty, które zrealizowały około 1% prac w ramach całego programu budowy samolotu. Wstępny przegląd samolotu, a w zasadzie prototypu, miał miejsce w 1999 roku i w listopadzie tego samego roku zapadła decyzja o zakończeniu prac projektowych i rozpoczęciu budowy prototypów. Jednocześnie przeprowadzono kolejne konsultacje, które doprowadziły do wprowadzenia drobnych, kosmetycznych nieomalże zmian w projekcie samolotu. W ramach samego programu po tych zmianach zamierzano stworzyć teraz dwa warianty. Pierwszy z nich miał nosić oznaczenie T-50 i był przeznaczony do prowadzenia szkolenia zaawansowanego personelu latającego, który ukończył już kursy na samolotach z napędem tłokowym.
Drugi wariant samolotu KTX-2 miał być przeznaczony do wykonywania zadań uderzeniowych i został wstępnie oznaczony A-50. Jednocześnie oba warianty zaczęto reklamować za granicą, w czym miała pomóc nazwa Golden Eagle. Jednakże samoloty, które wówczas proponowano, nie wzbudziły praktycznie żadnego zainteresowania odbiorców zagranicznych, którzy uważali, że koreański przemysł lotniczy nie jest w stanie zbudować żadnego wartościowego samolotu bojowego. Jednocześnie na rynku wciąż było wiele maszyn wywodzących się z dawnego bloku wschodniego, które można było wykorzystać do prowadzenia operacji bojowych i przenoszenia ładunku bojowego, i były to samoloty stosunkowo tanie, czego nie można było powiedzieć o nowym projekcie oferowanym przez Lockheed Martina i Koreańczyków. Kolejny problem stanowiło samo dopracowanie koreańskiego samolotu, które zaczynało budzić spore wątpliwości we władzach koreańskich. Te zaś zastanawiały się, czy gra jest w ogóle warta świeczki, tym bardziej, że koszty regularnie rosły i zaczynały przekraczać przyjęte początkowo założenia. Na początku zakładano, że koszt wprowadzenia samolotów do produkcji zamknie się mniej więcej w kwocie ponad miliarda dolarów, ale potem okazało się, że koszt całego przedsięwzięcia będzie dwukrotnie większy. Dodatkowe koszty wynikały głównie z rosnących wymagań wobec samolotu. Ostatecznie zadecydowano o ponownym wstrzymaniu projektu. Jednocześnie Samsung, Daewoo i Hyundai doszły do wniosku, że najlepszym rozwiązaniem będzie stworzenie nowego podmiotu odpowiedzialnego za produkcję lotniczą. Tak właśnie powstał koncern Korea Aerospace Industries, będący w 1/3 własnością Samsunga, w 1/3 Daewoo i w 1/3 Hyundai'a. Nowy podmiot gospodarczy zdołał przekonać władze koreańskie o konieczności dokończenia projektu, tym bardziej, że zaczęto obiecywać rządowi w Seulu znaczące zyski płynące z ewentualnego eksportu. W tych warunkach program został ponownie odwieszony i w dniu 15 stycznia 2001 roku doszło do oblatania pierwszego prototypu samolotu, z którym wiązano wielkie nadzieje. Ostatecznie powstały 4 prototypy przeznaczone do prób w locie i dwa kolejne przeznaczone do prób naziemnych. Dwa pierwsze samoloty były wykorzystywane do sprawdzenia odmiany szkolno-treningowej, natomiast samoloty budowane jako trzeci i czwarty egzemplarz przeznaczono na testy samolotu w odmianie uderzeniowej, której początkowo nadano oznaczenie A-50, później jednak zaczęto się posługiwać oznaczeniem FA-50. Sam samolot występuje obecnie w kilku odmianach. Pierwsza z nich to przeznaczona do szkolenia wersja T-50, która nie posiada radaru, jak również uzbrojenia, ale za to miała mieć bardzo dobre właściwości lotne.
Wkrótce po wprowadzeniu pierwszych samolotów w tej wersji do służby w jednostkach koreańskich rozpoczęły się prace nad stworzeniem odmiany T-50A, którą zainteresowany był Lockheed Martin, który zamierzał wystawić samolot w przetargu na samoloty szkolno-treningowe dla US Air Force, które poszukiwały w tym czasie następców samolotów szkolno-treningowych T-38 Talon. Odmiana T-50A nie odniosła jednak oczekiwanego sukcesu. Nieco lepiej poradziła sobie wersja T-50B, która została zbudowana z myślą o koreańskim zespole akrobacyjnym. Natomiast równolegle trwały prace nad uzbrojoną odmianą noszącą oznaczenie TA-50, która została wyposażona w działko kalibru 20 mm. Maszyny w tej odmianie były przeznaczone m.in. do atakowania celów naziemnych i prowadzenia treningu w walkach powietrznych. Maszyna w wersji TA-50 może przenosić uzbrojenie kierowane i niekierowane. Natomiast ostatnim wariantem rozwojowym samolotów T-50 pozostaje FA-50, lekki samolot bojowy, który uzbrojony jest w stałe działko, ma zasobniki nawigacyjno-celownicze oraz specjalne zasobniki przeznaczone do prowadzenia walki radioelektronicznej. Ze względów marketingowych próbowano mu nadać nazwę Fighting Eagle, jednakże nazwa ta nie przylgnęła do tych maszyn, które w Polsce są znane jako fafiki. Chociaż ja osobiście częściej określałem je mianem zapchaj dziury. No ale ja jestem złośliwy, jak powszechnie wiadomo, w przypadku FA-50. Prototyp samolotu FA-50 został oblatany w 2010 roku, a program rozwoju samolotów tego typu był realizowany do 2019 roku, gdy powstała wersja Block 10. W 2021 roku zaczęły się pojawiać pierwsze zapowiedzi opracowania nowej odmiany noszącej oznaczenie Block 20 i właśnie w takim standardzie ma powstać samolot, który jest również znany jako FA-50PL. Jest to odmiana, która obecnie jest rozwijana i tutaj drobne zastrzeżenie. Od pewnego czasu niektórzy polscy dziennikarze bardzo ochoczo opowiadają różne rzeczy na temat samolotów FA-50. Wielu ludzi wierzy w zapewnienia płynące z łamów niektórych portali, a zapewnienia te dotyczą maszyn FA-50 w wersji PL, których podobno aż 6 sztuk ma być już w różnych stadiach montażu. Nie jestem do końca zwolennikiem tej teorii. Problem polega bowiem na tym, że koreański koncern, czyli Korea Aerospace Industries, odpowiedzialny za produkcję samolotów FA-50, bardzo dba o odpowiedni wizerunek medialny i bardzo hojnie składa różne propozycje.
Nawet na tym, jak to mówią niektórzy najbardziej krytyczni widzowie, no dobra, nazwijmy rzecz po imieniu, jacy oni tam krytyczni, po prostu hejterzy. I tutaj pozdrawiam zwłaszcza pewnego pana Andrzeja M. Borodo. No więc tutaj na tym, jak to oni określają, kanaliku, padały propozycje, że zostanę skontaktowany z odpowiednimi ludźmi, którzy udzielą mi najbardziej wiarygodnych możliwych informacji na temat samolotów FA-50 i w ogóle to będzie wszystko super. No cóż, bardzo dziękuję za te propozycje, które, jak chcę wierzyć, padły z dobrego serca, ale naprawdę cenię sobie niezależność i pozostanę przy swoich źródłach informacji. Otóż samoloty przeznaczone dla Polski są obecnie budowane. Na pewno prędzej czy później się pojawią. Niektórzy mówią, że wszystko jest z nimi super, natomiast znaczna część tych maszyn, które zostały obecnie dostarczone, zostały dostarczone na przykład bez elementów pozwalających na prowadzenie ich obsługi technicznej i nie byłoby to możliwe, gdyby nie ściągnięcie pewnych elementów z Łasku, a także z Krzesin. No ale o tym się już trochę mniej mówi. Tak czy inaczej, samoloty przeznaczone dla Polski mają otrzymać m.in. radary AESA AN/APG-84 i już na etapie produkcji mają mieć zaimplementowany tzw. Glass Cockpit z dużym kolorowym ekranem, zintegrowany system walki elektronicznej, wielozakresowy cyfrowy system łączności z łączem wymiany danych o większej przepustowości i nowy układ sterowania lotem oraz zintegrowane celowniki nahełmowe. Ponieważ samoloty nie mają przesadnie dużego zasięgu, w wersji podstawowej planowane jest zastosowanie dodatkowych zbiorników paliwa o pojemności 1136 litrów oraz wysuwanej w locie sondy paliwa, pozwalającej na pobieranie cennego płynu w locie. Niektórzy sugerują, że dojdzie też do zintegrowania samolotów z silnikami General Electric F414 lub Eurojet EJ200 o większym ciągu. Póki co jednak samoloty w wersji Block 20 istnieją tylko na papierze, względnie zjeżdżają dopiero albo mają zjechać z linii produkcyjnej. Jak to wszystko się potoczy, pożyjemy, zobaczymy. Warto natomiast dodać, że jeszcze przed rozpoczęciem eksportowania samolotów za granicę w Korei pojawił się pomysł zbudowania osobnej wersji przeznaczonej do prowadzenia walk powietrznych, która w koreańskim lotnictwie wojskowym miałaby zastąpić wyeksploatowane samoloty Northrop F-5 Freedom Fighter. Jednakże pojawił się drobny problem, gdyż dowództwo koreańskiego lotnictwa wojskowego uznało, że samolot T-50 jako platforma szkolna nie nadaje się do wykonywania podobnych zadań.
Ostatecznie uznano, że znacznie lepiej do zastąpienia części amerykańskich samolotów wprowadzonych do służby w koreańskim lotnictwie wojskowym jeszcze w trakcie zimnej wojny będą nadawały się nowe koreańskie samoloty wielozadaniowe, których opracowanie postanowiono zlecić firmie Korea Aerospace Industries. Program budowy samolotów KAI KFX przerodził się z czasem w program KF-21 Boramae, który jest dość ciekawą konstrukcją, która podobno ma już niebawem trafić do jednostek koreańskiego lotnictwa wojskowego, a później także do jednostek indonezyjskich. Tak czy inaczej, nasze dzisiejsze spotkanie z samolotami FA-50 dobiega powoli końca. Oczywiście nie jest to koniec wątku samolotów FA-50, który na pewno powróci i będziemy sobie o nich rozmawiać dosyć szczegółowo, ponieważ jakkolwiek nie jestem ich wielkim zwolennikiem, czy nawet jestem krytykiem tego rozwiązania, no to zamierzam powiedzieć coś więcej o ich historii, a ta była dosyć ciekawa. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy Patronite'a YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw. A czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.